Duch przekory, który może zagościć w naszym sercu, może być jedną z przyczyn, dla których nie będziemy potrafili przyjąć Królestwa Bożego i słowa, które kieruje do nas Pan Bóg. Sam to widzę na TikToku, kiedy od niedawna umieszczam filmiki i komentarze bardzo często nie są merytoryczne, nie są oparte na jakiejś wiedzy, ale są po prostu przekorne, byle komuś dopiec, byle kogoś poniżyć, byle kogoś wyśmiać. Warto się nad tym zastanowić, co właściwie jest w moim sercu, bo jak słyszymy w Ewangelii, w innym fragmencie, Pan Jezus mówi, że z obfitości naszego serca mówią nasze usta. Więc jeżeli właśnie ta przekorność nieustannie wylewa się ze mnie, to znaczy, że przekorne jest moje serce, które wiecznie ironizuje, wiecznie coś wyśmiewa, wiecznie kogoś wskazuje palcem. Bardzo dobry temat do refleksji, czy tak czasem nie jest w moim życiu.